Dzień dobry. Dzisiaj znów, jak widać, na herbatniczku, więc nie w podróży. Ale dzisiaj chciałbym porozmawiać o czymś bardzo ważnym, a właściwie powiedzieć o czymś bardzo ważnym. Dlaczego ładne kobiety nie mają mężów, nie mają facetów i są same? Z czego to wynika? Czy to wynika z tego, że one po prostu szukają faceta idealnego? Czy może z tego, że żaden facet nie jest w stanie z nimi wytrzymać? No właśnie, tu warto zadać sobie to pytanie. Co jest powodem, dla którego, dla którego kobiety ładne, piękne są samotne? Otóż odpowiedź jest jedna. Jedna i niezmienna. Odpowiedź jest taka, że te kobiety po prostu są zbyt zaradne dla mężczyzn. Mianowicie, czym to się objawia? A mianowicie tym, że mężczyźni lubią czuć się potrzebni. Uwielbiają to. Uwielbiają to, kiedy kobieta, nawet jeżeli ściemnia, a tak może się zdarzyć, jeżeli kobieta na przykład: kotku, a mógłbyś naprawić rurę, tam przecieka, albo naprawić kran, bo, bo kropelki lecą i mi to przeszkadza, mi to nie pozwala spać. Hmm, kochanie. I wtedy facet czuje się męski. Tak, on ma misję, on ma zadanie. On musi pójść i naprawić ten kran, bo ona, jego księżniczka nie może spać z powodu kapiącej wody. W związku z czym on wstanie, pójdzie, naprawi ten klan, kran i w tym momencie najlepiej jest, jak kobieta przyjdzie i powie: misiaczku, rybko moja, ty naprawdę to zrobiłeś, jesteś moim bohaterem. A on odpowie: co ty mała, żaden problem. A ona: ojojku, mój kochany. I oczywiście teraz trochę to przekaloryzowałem pewnie, ale ogólnie rzecz biorąc mężczyzna potrzebuje zachwytu nad sobą, a kobieta potrzebuje zwracać się do mężczyzny z różnymi sprawami. I wtedy facet czuje się potrzebny i wtedy facet chce być z taką kobietą. W przeciwnym wypadku, jeżeli mężczyzna na przykład odczuwa, że ty to w ogóle jesteś, ty jesteś mi tyle potrzebny, Co zeszłoroczny śnieg, naprawdę. Więc w ogóle ciebie nie potrzebuję. Jaki z ciebie jest pożytek? Tylko przyłazisz z tej pracy, walisz się na to łóżko, włączasz sobie telewizor i przynieś mi piwo, kobieto. Co to ma być? Co to ma znaczyć? Ja nie potrzebuję kogoś takiego, wynoś się stąd. Ja nie potrzebuję nikogo takiego, jakiegoś darmozjada. I co z tego, że przynosisz pieniądze do domu? Sama też przynoszę. Nie jesteś nikim wyjątkowym, wiesz? A mogłabyś mi zrobić kolację? No co? Może Bozia ci ręce zabrała, co? Nie możesz sam sobie zrobić kolacji? E? Śmieszny jesteś, wiesz? Naprawdę żal mi ciebie. Jak ty byś sobie poradził beze mnie, co? W ogóle jak ty byś sobie poradził? Podcinanie skrzydeł mężczyźnie to jest. Jaki mężczyzna chciałby wzrastać przy czymś takim, jeżeli słucha samych negatywnych rzeczy o sobie? Żaden, żaden. A natomiast kobiety dzisiejsze, te pewne siebie, którym wydaje się, że co one, co one nie mogą, to są same, bo żaden facet nie jest w stanie wytrzymać u ich boku. Nie jest w stanie. Bo one są samowystarczalne. Po co im mężczyzna tak naprawdę? Co? Mężczyzna ma coś, czego nie ma kobieta? Wow! Wow, może sobie kupić sztucznego. Taka jest prawda, takie są fakty. Że mężczyźni są coraz mniej potrzebni kobietom, bo kobietom się wydaje, że mogą wszystko same. Nie, nie mogą wszystkiego same. Nie mogą sobie począć dziecka same. Nie mogą same wnieść szafy na siódme piętro. Nie mogą same zrobić bardzo wielu rzeczy. A jednak mimo wszystko wydaje im się, że mogą wszystko zrobić same. Więc miłe panie, które możecie wszystko robić same, mówię wam, jeżeli chcecie mieć kochającą rodzinę, to przestańcie traktować z góry mężczyzn. Oni naprawdę tego nie potrzebują. A oni potrzebują odrobinę poczucia, że są potrzebni. I z tą myślą pozostańcie na dzień dzisiejszy. Zapraszam i polecam, Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło. Ja tymczasem ubieram się i wychodzę. Pa, pa. Jak zwykle.